Zawsze mówiłem, że pad do GameCube'a byłby idealnym wzorem kontrolera po wsze czasy, gdyby tylko wprowadzić w nim kilka naprawdę drobnych zmian. Ale cholera nie takich! Nie mam, bo daj spokój, gry wideo nie wywołują agresji. Jak ty mnie tym gadaniem wkurzasz! To jest limitowany pad do GameCube'a wydany dwadzieścia lat temu z okazji premiery gry Resident Evil cztery. Dostarczany w pięknym pudełku ekspozycyjnym z piękną podstawką, którą z pewnością doceni oficer zbierający w waszym mieszkaniu dowody. Limitowany niczym kanapka drwala, niczym piła drwala właściwie. Było takich tylko pięćdziesiąt tysięcy i mimo że intuicyjnie to popyt na takiego śmiecia oceniłbym na jakieś, nie wiem, zero sztuk, to i chętni znaleźli się kiedyś i znajdują się teraz, a teraz to już w ogóle coś takiego kosztuje tyle, co prawdziwa, niezłej jakości piła marki Stihl. No ale Stihlem nie pojeżdżę w Mario Kart. Ale dlaczego w ogóle coś takiego powstało? Dlaczego do GameCube'a, jak ta konsola wygląda jak pudełko śniadaniowe, to przecież jakby zrobić black metalowy makijaż księżniczce Piszce. I jakim cudem mogę grać na tym nawet w najnowsze Mario Karty na Nintendo Switchu dwa? Historii tej piły i tak byście nie zrozumieli, ale tak czy siak wam ją opowiem. Zapraszam, bo to, co trzymam w ręku, jest idealnym świadectwem tego, jak niesamowitym medium są gry, jak wiele ciekawych wątków i historii da się upchnąć w tym durnym na pozór kawałku plastiku. I jakbym tak chciał wam dokładnie opowiedzieć o wszystkim, co jest ciekawe w tym, to byśmy gadali przez dwie godziny i zacząłbym tę historię jeszcze w dziewiętnastym wieku. To jest seria Gierkowy Złom, w której dzięki pomocy Opery G X kupuję i omawiam najdziwniejsze, najbardziej niszowe, a często też po prostu najgorsze gamingowe gadżety. W zeszłym miesiącu przyjrzeliśmy się dokładnie deskorolce od Tony'ego Hawka i po dokładniejszym przyjrzeniu się okazało się, że to straszne gówno. A dzisiaj piła do symulatora leśnika. Natomiast zanim zaczniemy, to ta piła to jest niezwykle wyjątkowy sprzęt, bezsprzecznie, a ja od zawsze mam słabość do wszelkiej maści rzeczy limitowanych, kolekcjonerskich, unikatowych, personalizowanych i w końcu doczekałem się, może nie własnej piły mechanicznej, chociaż kiedyś, kto wie, ale mojego własnego moda do Opery G X. Jest animowana tapeta z motywem kanału, splash screen, ikonka Opery o tutaj, w tle leci muzyczka z intra kanału jak chcecie, są retro dźwięki otwierania i zamykania kart i klawiatury. No wszystko pisarionowo trzytysiącowe. I rozumiem, że nie każdy koniecznie marzy o tym, żeby mieć wielkie logo Michał Pisarski Tech na pół ekranu przez cały czas, bo co jeżeli na przykład mama wejdzie, to będziecie musieli przełączyć szybko na jakiś film przyrodniczy, żeby was nie, nie oskarżyło o piwniczarstwo, żeby nie było przypału. Ale na szczęście Opera jest mocno personalizowana i da się tapetę łatwo zmienić, ale przełączanie się na mądrzejsze rzeczy też jest proste, bo jest tutaj funkcja Panic Button, w której tworzycie sobie albo korzystacie z gotowej listy mądrych stron i wystarczy szybko jak coś kliknąć sobie F dwanaście i proszę bardzo, jak, jak i YouTube, na, na mailu siedzę. I Opera G X dostała też teraz tryb podzielonego ekranu odpalany przeciągnięciem se. Ja nie mam dwóch monitorów, więc dla mnie to jest super użyteczne. Pobierzcie bezpłatnie z linka w opisie, a jakby coś, to z narzędziem Quick Import błyskawicznie przeprowadzicie się z zakładkami ze starej i nudnej przeglądarki na tę nową i fajną. Resident Evil cztery. Dzisiaj znamy jako grę, która pojawiła się na absolutnie każdej możliwej platformie. Od PlayStation dwa przez iPhony i gogle V R MetaQuest po brazylijską konsolę Zeebo. Dostawała i remastery, i remake i myślę, że sumarycznie to z dziewięćdziesiąt procent ludności świata ma w domu jakąś metodę na to, żeby sobie w tego Residenta zagrać. A że jest to gra iście legendarna, to nie ma wymówek. Nie ma wymówek. Z tym, że na początku czwarty Resident miał być tytułem na wyłączność dla GameCube'a. W Nintendo niezwykle się tym podjarali i starali się to jakoś wykorzystać, żeby zmienić wizerunek tej konsoli i całej firmy na taki bardziej dorosły. Wydali w ogóle limitowaną wersję GameCube'a srebrną i z logo tej gry. No i nie oszukujmy się, to wciąż wyglądało, jakby namalować logo zespołu black metalowego na zeszycie w króliczki w linie różowym. A skąd w ogóle taki dziwny pomysł, że na GameCube'a? Otóż producentom serii Resident Evil nie podobało się P S dwa. Tak po prostu. Ot uznali sobie, że jest to sprzęt zbyt słaby, a funkcję odpalania filmów na D V D, która stała za jego początkowym sukcesem, uznali za zbędną i odwracającą uwagę od tego, co najważniejsze, czyli gamingu. Piękna postawa prawdziwych graczy. No a wiadomo, że Japończyk z Amerykaninem to tak nie bardzo, no to logiczne, że w tej sytuacji zdecydowali się na współpracę nie z Xboxem, tylko z GameCube'em. Z Xboxem też mieli jakieś tam jedno spotkanie, ale <laughs> ludzie w Microsoftie zapomnieli o tłumaczu, więc no poszło im, poszło im doskonale z pewnością. Myśleli, kurczę, że jak gość z Japonii tak gestykuluje cały czas, to chce współpracować, a on przez półtorej godziny kibla szuka. Oczywiście i Capcom, i Nintendo zrobili wokół tego wydarzenia spory szum. Zorganizowali konferencję prasową, na której to ogłosili, a internet zapłonął, bo do tej pory większość rezydentów, szczególnie tych z cyferkami, ukazywała się najpierw albo tylko na PlayStation. A tutaj nawet producent serii, czyli pan Shinji Mikami, stwierdził w jednym z wywiadów, że jeżeli, cytuję, kiedykolwiek Resident cztery pojawi się na innej platformie niż GameCube, to on obetnie sobie głowę. Czekam. No ale przynajmniej później się tego nie wyparł, a znam takich gagatków, którzy tak zrobili, nawet oni w Ewangelii pisali. I pies nazwany Mikami's Head pojawił się w jego kolejnej grze zatytułowanej Godhand. Hehehe, <laughs> zabawne, ale ja wciąż czekam, obiecałeś. Romans Capcomu z Nintendo miał być nawet jeszcze bardziej owocny i spłodzić aż pięcioro potomków. Capcom ogłosił inicjatywę Capcom pięć, w ramach której tylko na GameCube'a jako ekskluzywy miało się ukazać pięć dużych gier Capcomu, po to, żeby pomóc kumplom z Nintendo i podbudować sprzedaż GameCube'a. Status tych gier. Jedna do dupy, nawet jak na tamte czasy. Jedna świetna, ale wyszła też później na P S dwa. Jedna to Resident cztery, Z jedną nawet się już nie kryli i wydali ją na P S dwa w tym samym dniu, a jedną anulowali. No, realizacja obietnic na poziomie polityków. A skąd taka zmiana planów? Otóż Gamecube, wbrew pozorom i wbrew nadziejom Capcomu, wcale się jakoś sprzedażowo nie rozkręcał, a udziałowcy firmy mieli takie oczekiwania, że chcieliby sobie kupić nowe wille i kabriolety. I średnio ich interesowało, że z tego powodu kilku posiadaczy śmiesznego fioletowego tostera się obsra w internecie. Zresztą wiecie, średnie parametry posiadacza GameCube'a to jest metr pięćdziesiąt pięć wzrostu i pięćdziesiąt dwa kilo, więc czego oni niby się mieli bać? Całe szczęście i tyle dobrego, że jakimś cudem ci posiadacze GameCube'ów się nie bali i ładnie kupowali tego Residenta. Zeszło aż półtora miliona kopii przy dwóch milionach trzysta tysięcy na ośmiokrotnie popularniejszym PlayStation dwa, więc no nieźle, ale nawet to nie wystarczyło. Natomiast warto pamiętać, że to właśnie Gamecube dostał tę natywną, główną, najpierwsiejszą wersję Residenta Evil cztery. To na Gamecube była z tej okazji wielka feta i na GameCube stałby się system sellerem, gdyby nie to, że konwersję na P S dwa ogłosili jeszcze chwilę przed jego premierą. Cudowna taktyka, ale na P S dwa gra była brzydsza, pocięta, miała tekstury gorszej jakości, wycięli z niej niektóre efekty, nawet wodę w paru miejscach, a filmiki zostały zmienione na właśnie filmiki, a nie scenki na silniku gry, bo P S dwa nie radziło sobie z ich renderowaniem. Tak więc wielkie zwycięstwo Nintendo. Nie no, ale po prawdzie to Resident cztery był może i chwilowym, ale jednak wielkim zwycięstwem GameCube'a i nie tylko Nintendo chciało to wykorzystać, a że fani Nintendo to są osoby, które zawsze były skłonne do wydawania kasy na największe głupoty, które udowadniały, że ich kawałek plastiku jest lepszy niż inne kawałki plastiku, no to szybko znalazła się na przykład firma Nubitech. Ta firma produkowała niewygodne, ale też za to nieładne kontrolery na licencji różnych gier, natomiast trzeba im przyznać, że bardzo efektowne. Jak zrobili pad Megamena, to naprawdę wyglądał jak żywcem wyjęty ze świata Megamena. A ich pad do Zeldy Twilight Princess zamykany w takiej niby księdze to już prawdziwa poezja, z tym, że jego zrobili tylko kilka prototypów, ostatecznie on nigdy nie trafił do sklepów, za to raz jedna sztuka trafiła na eBaya i sprzedała się za dwa i pół tysiąca dolarów. Kocham cię. Nigdy nie powiem, że jesteś u mnie. Najpopularniejszy produkt tego Nubitecha to jednak właśnie to. Nic dziwnego, że Capcom się skusi na współpracę, bo jest to doskonała promocja ich gry i promocja w ogóle całej branży gier jako takiej bezpiecznej i fajnej, miłej rozrywki dla dzieci. Zresztą seria Resident Evil miała już swoje przygody z własnymi padami. Może nie aż tak szalone, ale poprzedni miał uchwyt stylizowany na uchwyt do... Uchwyt, rączkę? Nie znam się. No to, to do pistoletu czym się nie strzela, tylko co, co się trzyma. pięćdziesiąt tysięcy sztuk. Każdy egzemplarz z unikatowymi, jednymi w swoim rodzaju śladami krwi. Pewnie tak naprawdę to było im łatwiej wyprodukować, żeby wszystkie były inne, no ale zrobili z tego feature. Prototypy miały nawet głośniczki, ale ostatecznie z nich zrezygnowali. I w ogóle zwróćcie uwagę na ułożenie i oznaczenie przycisków. Tak, można grać w ten sposób, ale zamysł był taki, żeby trzymać tę piłę pionową. No i co mamy jeszcze? To piękne pudełko stylizowane na chatki z Resident Evil cztery. Mamy podstawkę, bo wiedzieli tam, że taki pad wzbogaci każde wnętrze.
A w podstawce jest miejsce na kabel, bo w Nubitechu wiedzieli też przytomnie, że przewód szpeci każdy istniejący gadżet, więc dodawali coś takiego. Z tego co wiem, to jest to jedyne urządzenie na świecie, które korzysta z przewodu, który ma dwie GameCube'owe końcówki do padów. Jak podłączę jedną z nich do slotu numer jeden w konsoli, a drugą do drugiego, to Gamecube steruje sobą sam i zawładnie światem, więc może lepiej nie ryzykować. Poza efektownym wyglądem i ceną, bo teraz ten pad kosztuje na rynku wtórnym, o ile w ogóle gdzieś jest, około dwa tysiące złotych, a nawet nie mam jakiegoś niskiego numerku seryjnego, to jest to najzwyklejszy pad do GameCube'a, który ma cały zestaw standardowych przycisków, tylko porozwalanych po dziwnych miejscach. W zamyśle pad miał chyba pomagać w sesjach w Residencie cztery, nawet reklamują go na ostatniej stronie instrukcji obsługi tej gry, ale tak naprawdę to pomaga głównie w robieniu sobie takich zdrowych sesji z grą, maksymalnie godzinnych, bo potem odpadają wam ręce. W ogóle nie mam pojęcia, dlaczego piła, skoro sam bohater gry z piły nie korzystał, ale pomysł chyba się przyjął, bo przy okazji premiery Residenta cztery na PlayStation dwa ta sama firma wypuściła nową, ulepszoną wersję tego pada właśnie na P S dwa, która wprowadzała kilka usprawnień. Między innymi miała linkę rozrusznika, która tym razem wydawała dźwięk i zastępowała przycisk start. Piękne, ale ja nawet mimo tamtych bajerków i mimo tego, że oba pady kosztują podobną kasę, wolałem jednak kupić wersję do GameCube'a, ponieważ jest ponadczasowa. Super Smash Brothers to jest legendarna seria, w której Pikachu bije się po mordzie z Linkiem. Pierwsza odsłona wyszła jeszcze na Nintendo sześćdziesiąt cztery, ale do dzisiaj najbardziej taką legendarną i kultową pozostaje odsłona Melee z GameCube'a. I tak się jakoś z tego powodu utarło, że jedynym prawilnym, profesjonalnym padem, na którym da się po bożemu profesjonalnie grać w to Super Smash Brothers, a ta gra ma nawet prężną scenę esportową i ta edycja sprzed dwudziestu pięciu lat też, jest właśnie pad do GameCube'a. Więc Nintendo konsekwentnie w każdej kolejnej generacji konsol wypuszcza specjalne, oficjalne przejściówki, które pozwalają do nowych konsol podpiąć sobie właśnie pady do GameCube'a, bo gdyby ich nie było, to fani Smasha nigdy by nowych części tej gry nie kupili. Nie no, kogo ja oszukuję, fani Nintendo kupią wszystko, ale skoro mogą kupić też przejściówkę, no to dlaczego nie? Na Switchu ten pad jest wykrywany normalnie systemowo, a to oznacza, że mogę grać za jego pomocą nie tylko w Smasha, ale też na przykład w remaster Resident Evil cztery, albo w Resident Evil Village w wersji chmurowej, albo w powrót Kirby'sia do Krainy Snów. Kirby zaraz wróci do Krainy Snów. No więc ogromnie się podnieciłem, że mogę mieć coś takiego w mojej kolekcji, a jeszcze do tego używać tego nawet w nowych grach, a nie tylko żeby sobie stało. Kupiłem specjalnie remaster Residenta cztery w pudełku też, żeby mieć na pamiątkę. Mówiłem, że pad do GameCube'a byłby idealny, gdyby tylko go troszkę zmodyfikować, bo brakuje mu lewego przycisku nad triggerem, brakuje mu odpowiednika minusa czy innego selekta i jego analogii nie są klikalne, więc po prostu nie ma pełnego zestawu przycisków. Więc w domyślnym trybie sterowania w Residencie cztery nie da się w tej grze w ogóle strzelać. Zawarli tam jeszcze dwa alternatywne tryby sterowania. W ostatnim da się troszkę masochistycznie pograć, ale i tak niektóre Q T E nie przejdą, nie da się przewijać scenek przerywnikowych, no i ogólnie to jest porażka. W przypadku akurat tego pada Nie da się też przemapować sobie przycisków z poziomu systemu, więc wychodzi na to, że dwa tysiące złotych psut. Chyba że pogram sobie na tym w Mario Kart. Ej, Mario Kart działa zajebiście, niczego tutaj nie brakuje. Ile bym dał, żeby ziomeczki, z którymi gram, widziały, z kim mają do czynienia. Smash to wiadomo, że działa, sporo platformówek jest ok. Lollipop Chainsaw, skoro to jest akurat gra z piłą, no akurat średnio. Ale teraz na Switchu dwa pojawiły się gierki z GameCube'a w wyższej rozdziałce i z trybem online, więc do tego też ten pad będzie idealny. Wystarczy tylko ta piękna przejściówka. Ja akurat swoją mam z limitki ostatniego Super Smash Brothers, ale da się też kupić osobno. I nawet jakieś nieoficjalne są. Pytacie, ale Michał, czy to się w ogóle wygodnie trzyma? Tak, tylko po pograniu trzeba sobie zrobić dwugodzinny masaż dłoni i moczyć je w wodzie z solą. Co, co jakieś piętnaście minut rozgrywki. Tam pisali, że właśnie układ, żeby się wygodnie grało w Residenta i jednocześnie, żeby było wygodnie. Moim zdaniem to układ jest zrobiony w ten sposób po to, żeby dało się go wpisać w kształt pieprzonej piły. Tyle dobrego, że na klasycznej konsoli Gamecube faktycznie działa każda produkcja, z wyjątkiem tych, które są typowo pod bongosy do Donkey Konga. A że do tej pory miałem tylko trzy pady od GameCube'a, to teraz w końcu mogę spotykać się ze znajomymi w czworo i wtedy zawsze jedna osoba będzie grała w Mario Party w pile. W sensie w Mario Party będzie grała na pile. To chyba zwiększa szanse. W dwa tysiące dwudziestym trzecim ukazał się remake Residenta cztery i powiedzcie mi, komu by to przeszkadzało, jakby do tamtej gry też zrobili taką piłę. Przecież tam było jeszcze w ogóle wsparcie V R-u, to idealne. No ale byłoby super, a tymczasem w wersji limitowanej nowego Residenta była figurka? Figurka? Figurka to jest to, na co fani chińskich bajek wydają połowę kieszonkowego. Dziękuję. Dlaczego już nie możemy mieć fajnych rzeczy, a jak możemy, to za dwa kafle? No właśnie, a skąd taka cena? Otóż Resident Evil to zawsze jest jedna z tych serii gier, obok na przykład Castlevanii czy Megamana, które cieszą się ogromnym uznaniem wśród tak zwanych graczy hardkorowych, osób, dla których granie w gry jest czymś ważniejszym i większym niż tylko odpalenie sobie co niedzielę FIFA. No i oni sobie zbierają różne fizyczne graty związane z ulubionymi seriami, kupują sobie gry na nośnikach fizycznych, wiadomo, że im starsza, tym lepsza i bardziej droga, a tutaj mamy też podatek od Nintendo, ponieważ kolekcjonerzy gier celują zwykle właśnie w platformy tej firmy. Więc choćby wyjątkowo dziwny Resident Evil na Game Boya Color też kosztuje fortunę, albo zestaw Resident Evil na Wii plus spluwa, albo kolekcja Residentów na GameCube'a, a coś takiego to przyznacie, że jest fajny element każdej kolekcji. No, świat gier jest niesamowity. Konsola, toster, napęd D V D w PlayStation dwa, japoński patriotyzm, bijatyka z Mario i masa innych dziwnych czynników sprawiły, że ta piła istnieje, jest tym, czym jest, jest w moim pokoju, mogę na niej grać w nowe gry na Nintendo Switch dwa. No i super. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Przypominam, chociaż chyba nie muszę, bo ciągle świeci, o moim modzie do wspaniałej Opery G X. Pobierajcie, a widzę licznik pobrań, więc będę wiedział, czy to zrobiliście. Zachęcam też do zostawienia łapek w górę, żeby ta seria mogła dalej istnieć. I do poprzedniego odcinka, który jakoś tak średnio obejrzał, mimo że był bardzo spoko. Tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.